No, siła, siła, siema, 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 no, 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 siema, no jestem, a dzisiaj gramy sobie kolejny, chyba już miliardowy odcinek z Brawl Stars. I dzisiaj chciałbym wbijać rangi dziesiąt na tych, co nie mam. Mm, dobra. Chyba najzacznijmy najpierw, jeszcze właśnie, e. Halo, kliknij się, dobra. Chciałem kupić złotego Barleya i tą różową Piper. Dobra, za jedenaście minut tak to się kończy. Więc kupmy sobie na... Więc zagrajmy sobie rundę Barleyem. Pierwsze, drugie czy trzecie miejsce to kupujmy go. Jakoś tak trzecie, bo wiecie. O właśnie, ja chciałbym też w dzień piątek trzynastego, tak, tak nagrać odcinek, chyba wiecie o czym, nie o Brawl Stars, nie o żadnych grach, tylko o creepypa, cre, o horrorze i horrorze. I wielu z was może wiedzieć, co to za horror, a zwłaszcza Adrian wie. A jak nie, to mogę wam powiedzieć, że piątek trzynastego. Bo w ogóle ja chciałbym, w ogóle fajnie by było, gdyby w piątek trzynastego leciały te wszystkie filmy i cały serial, bo był na początku serial. Pierw był serial, potem dopiero była książka. Beka by była, gdyby okazało się, że o kurczę, żeby Stephen King ją napisał. Ale wiemy, że Lśnienie napisał. Wiecie, co to Lśnienie? No to tam, gdzie ten typ rozwalał ten drzwi siekierą i powiedział tu Johnny, czy tam jakoś to tak powiedział. No wiecie, o co chodzi, here's Johnny. No wiecie, no to tak, tak, tak o to chodziło w Lśnieniu. On to też napisał. Ten, co pisał to, cmentarz dla zwierzaków. O kurczę, Leon, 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 Leon! Asimigusa. Dobra, ja go zdejmę, ja go zdejmę. Tak, zdjąłem Leona! W ogóle fajnie by był nowy Star Power do, do Barleya. Że jak na przykład jak, jak, jak kolega z drużyny albo sam Barley wejdzie na to, to będzie mógł zdrowie się regenerować. To by był fajny bardzo Star Power. Tam widzę Tika i kurczę mać. Kurczę mać. Cztery tysiące mi zabrali. A dejm. Wszyscy mamy mało życia.
No i dedłem. Ale dobra, druga ranga to i tak skin jest. I to się jeszcze dobiliśmy miotaczami, miotaczami, a to chyba najsłabsi zadymiarze. Przynajmniej ja tak myślę. Dobra i... O kurczę, laga mam. Dobra, kupujemy, zanim się rozmyślę. Pyk. Dwie godziny później. Złoty Barley. O lol. Co to było? I uwaga, mamy go. Dobra, zagramy sobie jeszcze nim, bo, bo... No bo, bo przecież nowy skinek, no to trzeba zagrać, ludzie. Trzeba, trzeba, trzeba. Dobra, i ja mam... I to jest dopiero już drugi, chyba dopiero, chyba drugi już odcinek z Brawla na dziś. Dziś drugi odcinek na dzisiaj i może jeszcze wejdzie trzeci. Nagrałem moją akcję jedną, trochę słabą. A jeszcze to nagrywam. Ej, widzieliście mu? Jemu zniknął ten. Jemu zniknął. O kurczę. Uciekaj, Piper, uciekaj, bo to będzie mój niefartowny skin. Colt Rocketman. Piękne to było, piękne. Wiesz. Wiesz, mogłaś strzelić, ale... Czy to wyglądało, jakbym ją zabił, co nie? Pium. Jururururu. Ranga czwarta, no dobra. O, czterdziesty pierwszy level. O Jezu. Nice. W ogóle mówię to jeszcze raz, ale wchodźcie tu. O kurczę, tu jest dużo. Wchodźcie do tego. Tu jestem ja, e, Wizard Barley i Widerek ty. Jeszcze i powiedzieć, że jeszcze wczoraj był to taki mały klan. Dobra, zagramy jeszcze Piper, żeby zdobyć do niej skina. W ogóle czemu jestem... Czemu ja nagrywam? Przecież szkoła jest, ale jestem chory. I zostaję z moim y, trzydziestoletnim kuzynem w domu. Nie wiem przez ile, tylko już jutro idę do szkoły. I jutro jeszcze też będzie odcinek. A no bo, no bo, no bo, no bo, no bo, no bo. Co, co to było?
Co to było? Zagadałem się w ogóle na grę, nie patrzyłem. Zagrajmy ponownie. Może od razu wbijmy dziesiątą rangę na Piperce. A znowu ta Pam jest. B, b, b. No kurczę. No co jest? W ogóle jakiś typ, co ma tysiąc subów, mnie zasubskrybował. Już nie pamiętam, jaką ma nazwę. Bo jeszcze przed chwilą sprawdziłem, ale wiecie, jak ja mam? Ja mam taką jakby chorobę, no bo że jak mi ktoś coś nie, przed chwilą powie i to ja już bardzo szybko o tym zapominam, no taka skleroza, ale to nie jest taka skleroza, bo jak na przykład to jest o Jezu, Avengers Endgame, jak, jak Iron Man umarł, to, to, to takie rzeczy to pamiętam. A! O Boziu! O, a dej! O, zdjąłem. Pium, pium! Wszyscy na mnie lecą. Na nas lecą wszyscy. Dawać też. Za kaktusem się chować. No co to jest dwa ulty? No oni się na nas uwzięli. Co za Janusze jedne. No co? To kurde zdobyłem pucharki, ja nie dam rady sobie za takiego rage'a. Ale kurczę, no to co ona idzie w bomby, no. No to widzieliście, wszedłem w bomby. Co to jest? Kurczę, laga mam, dobra. Tu coś jest, a to skrzynka jest. Karl na Karla. Stalker. Ej, gdzie, co jest? Gdzie jest ta Roza? O, jest. Co, co, co? Dawaj, dobijemy tą Rozę. Dobra, zdjęta. W ogóle co ona robiła? Pium, pium. Ja bardzo lubię grać Tarą. Bo ja mam fajnego skina i mi się dobrze nią gra. Też mam ulta! No to było takie złe. No jeszcze mnie dobiła.
Karlek, pamiętam jak ty, ja bardzo chciałem, a teraz żałuję, że go mam. Nie, nie żałuję, bo będę mógł się, jak tylko zdobędę Kroat, będę mógł się pochwalić, że ja mam wszystkich zadymiarzy do dropnięcia. No w sumie nie wszystkich dropnąłem. Jednego kupiłem i może chyba kruka kupię, jak będzie. O, wiecie co, bo w sumie raczej nie kupię kruka, bo ja sobie przysięgłem, że ja chcę go dropnąć, kurde. Przysiągłem sobie, że chcę go dropnąć. Więc będę musiał go dropnąć. Dobra. Klikamy. Różowa Piper. Podoba mi się ten skin. Dobra, wiecie co, najpierw go wypróbujmy, bo mi się tak zdaje, że na pewno go chcę kupywać. Czy wiele mówi, że o Jezu, jaki piękny skin. No wolę chyba za te punkty sobie uzbierać, no nie wiem, jakiegoś ładniejszego skina niż Piper. W ogóle powiedzcie, czy wam się podoba ta nowa Piper, czy ta stara Piper, bo ja wolę tą starą. Oprócz skina. Jakby tego skina nie było. A no bo, no bo ja słyszę, przecież w Brawl Talku mówili, że, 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 o Boże, co ja robię? Nie wiem, co było specjalnie akurat. Że to będzie skin do Piper, a nie normalny wygląd Piper. Brawl tak oszustwo. No co to ma być? W ogóle ja sobie tak skaczę tą tu Piper, a w ogóle nawet nie zadaję tym botom obrażeń. Pium! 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 Dobra, jeszcze im bomby wystawię nareszcie. Snajper! Kurde. Nie. Serio wolę sobie za to kupić tego Big Boxa niż takiego skina. Mi się niezbyt podoba ten skin, no nie będę, będę szczery. O, ale za sekundę będą nowe skiny i...
No, no coś zostało. El Rudo Primo. O, mogłem sobie... Wiecie co bym mógł sobie jeszcze... Gdybym tylko zdobył dziesięć gemów, to bym miał jeszcze El Rudo Primo. O lol. Kaper go ma. O, jeszcze mamy tu nowe... To, to klejnotów nie gram prawie. Jeszcze tą. Jeszcze lubię, tylko Tara dobijemy i może paj, e, może kogoś jeszcze dobijemy. Na dziesiątą rangę. I tak. Dobra, tylko to Tarę, no bo ja tak naprawdę mam ograniczony czas tych odcinków, bo ja mam tyle pamięci, ludzie. Zapchałem, więc ja tak no nie mogę tak dużo nagrywać, tak długie odcinki. Pium, pium. Pium, a lagi, lagi są straszne, ja mam. A w ogóle ja z Bogram, lol. Zły kot. The bad cat. Już mamy wiek starcia, X D. O. O to nice, już dobiłem. X D D D D D D D D D D. Pięć pucharków Piper. Dobra, jeszcze Piper spróbujemy dobić to pięć pucharków. Chciałbym pierwszą albo drugą rangę, wtedy bym miał. Jezus Maria, czemu ona cały czas o cukrze mówi? Ona ma cukrzycę normalnie. A to pełna skrzynka! Ale ty masz ty. Ja muszę jeden garażyno. Pium, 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 pium. Nie, i teraz użyję ulta. Skubaniec. Pium. Pium, pium, pium. O kurde, wycofuj się. Pium. Kurde. Kaktusa strzeliłem. Psiu. Psiu. Ty nie wiesz, gościu, że mam ulta. A jednak wiedział, bo uciekł. On też ma ulta. Pium. Pium. Pium.
W ogóle endgame już można oglądać. Puf, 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 puf. No i dedłem. Wait, bo mi się coś tu na telewizorze zrobiło. Dobra, już. Minus jeden, no wiecie wy, ja. Zobaczymy, czy jeszcze trafi innego skina, czy... Znowu ból. Um, jak to mówił Rost, ból w krzakach. To źle bardzo brzmi, nie powiem. O, tu tak to bije. Ta, znam tego baga. Hu, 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 hu. A jednak wiedział, że tam jestem. W ogóle z kim ja gram? A z bólem. Z bulim. Puf, puf, puf. No ozdobił mnie tym głupim łukiem, tą cięciwą jedną. Działa to, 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 ten, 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 ta linka. No w sumie nie zabił mnie cięciwą, no bo, no, no, no strzałami. Żeby on krowa zabił? O lol. W ogóle bólu mnie zabić krowa.